Koniec mrozów. Ostatni zapowiadany przymrozek ma mieć miejsce dzisiaj. Około minus jednego stopnia, minus dwóch stopni. Zdejmujemy dwie kolejne budki, w zasadzie dwie ostatnie budki z najbardziej odpornych na niskie temperatury palm, a jest to spowodowane taką późną porą, dlatego że mieliśmy te rozładunki, załadunki, masę pracy z dostawami. Jak widać, przezimowanie bez najmniejszego uszczerbku, o czym wspominałem już w jednym z filmów dotyczących o ceriferze. Wiele pni. E, podczas zimy nastąpił rozrost, bo to też jest istotne. Także widać, jaki wpływ ta zima miała na roślinę. E, kolejne, kolejne liście. W zasadzie nic nie przymarzło. Z jednego z dziesięciu w skali od jeden do dziesięciu. Wiadomo, że dziesięć. Nie ma co tutaj się rozczulać nad niczym. Tak jak wspominałem, też te palmy żyją troszeczkę swoim życiem. Także nie zaglądamy do nich jakoś za często. Są te wszystkie czujniki, jakieś takie różne rzeczy, które, które pomagają normalnie spać zimą i nie stresować się. To jest chyba najważniejsze, żeby, żeby tutaj nie, nie, nie fisiować, tylko sobie mieć rośliny, które sprawiają nam radość, a nie jakieś stresy, żeby nas przyprawiały o jakieś stresy. Także jest karłatka, jest bardzo, e, bardzo, bardzo dobrym stanie. Zaraz będzie kolejną, kolejną palmą będzie butia. W buti to zobaczymy, co będzie dalej. A w buti, jak widać, kretowisko. Kret sobie zrobił też e, norę. Także fest tutaj narobił szkód. O, nawet czujnik spadł. Resztę zobaczymy po zdjęciu pokrowca. Ale uprzedzić mogę, że już jest, już jest dobrze. Butia po kolejnej zimie. Zaraz zobaczymy resztę. A, niebieskie niebo, dobry znak. W końcu nie szare. Oczywiście trzeba będzie uporać się z tym porządkiem tutaj po krecie. I zaraz wracamy dalej.
Tak się prezentuje butia. Po zimowaniu już rozłożona. Oczywiście tutaj po, po krecie, po bojowisko. Trzeba będzie to naprawić. Jak widzi, jak widać, wszystko, środek, liście, kolejne baty zieloniutkie. Nie pogniecione, nie jakieś uszkodzone. Brak jest takich uszkodzeń zimowych. Możliwe, że gdzieś jak delikatnie dotykało e, zabudowy, no to coś tam może troszkę przemarzło, ale to sprawa wątpliwa. Tutaj mamy stary liść. To wszystko zostawiałem, nie obcinałem. E, I to jeszcze sobie pobędzie. Dopiero taką słoneczną wiosną doprowadzę to do porządku. Także e, sprawdza się po raz kolejny zaleta budek. E, czyli to, że nie są one, te palmy, później takie jakieś wygniecione. Oczywiście każdy ma tam swoje sposoby na to. Ja jednak preferuję budki, zabudowy, tego typu namioty, które znacie z wcześniejszych naszych filmów, e, dzięki którym właśnie można później zwyczajnie rozwinąć, odwinąć taką palmę, roślinę i ona już ma swój elegancki wid-, wygląd. O, tutaj troszeczkę lepsze światło mamy. Także w budkach zostały jeszcze Waszyngtonie i daktylowiec, a ostatnie z, z mrozo, z tak zwanych mrozoodpornych, z najbardziej odpornych na niskie temperatury palm mamy już na zewnątrz, czyli mamy e, trachycarpusy, karłatki, butie, drzewo oliwne i juka rostrata jeszcze pod daszkiem, ale z tym to poczekamy, bo to się nie pali. Zostanie zrobienie porządku na ogrodzie. Zawsze po zimie jest ten Saigon i powinno już wszystko powoli nabierać koloru i dobrego wyglądu, które będzie cieszyło oko. Tymczasem my wracamy, ja wracam dalej do, do pracy na plac. Cały czas układamy, coś tam działamy, sortujemy, liczymy. Eee, pośród tych ciekawostek mamy sami kilka niespodzianek. Z niektórymi jesteśmy zaskoczeni mile, niektóre trochę mniej, ale generalnie jest ok. Dobra. Pozdrawiamy, do następnego. Hej.